Siema akwaryści, sto dwanaście przed Wami, moje piękne akwarium. I co? Zmieniło się trochę. Po prawej jest plaża, po lewo jest plaża, a do tego wrócimy. Nowe rybki mam. Postanowiłem, że trochę urozmaicę sobie tutaj obsadę. Wcześniej tutaj głównie są, były, są i były <laughs> gupiki i molinezje, a mnie wzięło coś na ławicę. I ostatnio u jednego z akwarystów podpatrzyłem, że pamiętam teraz u kogo, właśnie te rybki, tutaj te takie ławiczne, które sobie pływają, Rodostomusy zwinniki czerwonouste. Tak to chyba się nazywa. Nawet na pewno się to nazywa zwinniki czerwonouste. Bardzo fajne rybki, jak je tu wpuściłem, to pływały sobie dokładnie w grupie. Teraz trochę mają ciasno, bo zarosło. I właśnie też z ich powodu po lewej stronie powstała plaża. Wysypałem tutaj piasek, dlatego żeby tutaj nic nie sadzić, żeby tutaj była odkryta przestrzeń właśnie dla tych nowych rybek. Uporządkuję tutaj trochę zaraz w tą, w tą roślinę tutaj przytnę. Dokładnie tą. I tu zrobi się po prostu więcej miejsca. Miałem trochę tego piasku, więc zrobiłem tutaj plażę. Fajnie to wygląda nawet, tak wrzuciłem jeszcze takie ładniejsze kamienie, które wybrałem w to miejsce. W zasadzie ułożenie tych kamieni jest całkowicie losowe, bo wrzucałem z góry, upadały tak jak, jak chciały, tak upadły. Pewnie przy jakichś tam grzebaniach w akwarium przestawię te kamienie, żeby jakiś może ład był, chociaż nie wiem. Zobaczymy jeszcze, to wszystko przyniesie czas. Tutaj za tym kamyczkiem ukryty jest dyfuzor od bimbrowni, ale akurat jak byłem w sklepie, zapomniałem kupić cukru i nie ma dzisiaj bimbrowni. Zresztą już nie ma kilka dni. O, i korzystając z tej okazji, coś Wam pokażę. Pokażę Wam szybką reakcję na. Szybką reakcję roślin na. Zaraz wracam. Jestem z powrotem. Woda gazowana. Kropla bez kitu. O, kupiłem jakiś czas temu sześć butelek. W zasadzie przedwczoraj. Gorąco jest dużo. Trzeba wody pić. I tak pomyślałem, kurde, ludzie wlewają wodę gazowaną do akwarium. Więc też tak postanowiłem zrobić. Dla fanaberii w zasadzie. Chciałem zobaczyć, czy w ogóle odczynnik P H się zmieni. Czy mój ten indykator się zmieni. I coś Wam teraz pokażę. Odkręcam właśnie świeżo, świeżą buteleczkę wody gazowanej i wlewam. Tak na oko wleję jedną trzecią.
No, a trochę jeszcze, a co tam? No dobra. Wystarczy. I teraz czekamy. Długo czekać nie będziemy. Przynajmniej mam taką nadzieję na efekty wlania tej wody. A w międzyczasie, w międzyczasie opowiem o tej roślince. Mnóstwo ślimaków na niej jest, a szczególnie w nocy. Dosłownie chyba jakbym zebrał tą, wyciął tą roślinę w nocy, to bym zebrał wszystkie ślimaki z akwarium. Jest ich tu od groma. Już tak się rozrosła, że przykrywa całe w zasadzie przód akwarium. I to nie uniemożliwia trochę tym moim nowym rybkom pływanie. Jest ich tutaj trzynaście. Chyba trzynaście albo dwanaście. Chyba dwanaście. I dokupię kolejne dwanaście i wywalę większość molinezji. Bo jednak te rybki, które pływają sobie tak ławiczką, dużo lepiej wyglądają niż te głupie molinezje, które pływają jak chcą w zasadzie i tylko dziobią wszystko dookoła. Czy mamy już efekt wlania wody? No i już się coś pojawia. Pierwsze bąbelki. I tak zacznie bąblować, bąblować coraz bardziej. A po jakiejś godzinie, dwóch odczynnik P H zmienił kolor z niebieskiego na zielony, co oznacza, że dodanie wody gazowanej dostarcza po prostu dwutlenku węgla do naszego zbiornika. Ameryki nie odkryłem, ale reakcję, szybką reakcję roślin. Powiem Wam, że po tej reakcji byłem bardzo zdziwiony. Myślałem, że to wszystko będzie trwało dłużej, a to parę chwil od wlania wody mamy już bąblowanie roślin. Początkowo sądziłem i chyba nie wiem, czy to może być prawda, ale też może jakaś różnica ciśnień, coś, kurde, może to też spowodować, że te rośliny nagle zaczynają tak bąblować. Nie wiem, czy taka nagła zmiana tego dwutlenku węgla tak wpływa, ale naprawdę rośliny po chwili przeprowadzają intensywnie fotosyntezę, tak mi się przynajmniej wydaje. I stąd to bąblowanie. Wy sobie oglądajcie, jak to rośliny sobie bąblują i jak pięknie ryby pływają, a ja w tym czasie zdejmę szkło z góry i wytnę tą nową roślinę Myriophyllum. W zasadzie wyrwę, bo dostać się tam, dostać się do źródła tej rośliny nożyczkami jest praktycznie niemożliwe. Jest tu mnóstwo ślimaków. O, widzę, że wyrywając tą roślinę chyba wyrwę wszystko, co widzimy.
Ale gdzieś się jeszcze trzyma. Zakorzeniła się dobrze. Niesamowite. Niezła roślina. Znowu widzimy się przy sto dwanaście. Kryptokoryny rządzą tutaj. Rozrosły się niesamowicie i po prostu już nawet nie chce mi się w tym grzebać, przycinać, wyrywać tego. Niech to będzie tak jak jest. Póki to jakoś wygląda. Może jak to zarośnie taką wielką kłębą, że nie będzie w ogóle można odróżnić tych roślin od siebie, to wtedy coś pomyślę. Tutaj wzdłuż tej szyby znowu walisneria się panoszy. Od samego rogu już tutaj puściła młode. A i też z drugiej strony wyciągałem, nie wiem skąd tam się wzięło, powycinałem wszystko, a jednak wyrosła mi skubana walisneria, że ją usunąłem stąd. A tutaj wzdłuż tej szyby niech sobie rośnie, może zarośnie cały ten tutaj bok. I jakoś to nawet może fajnie wygląda. Będzie wyglądać. Rośliny intensywnie bąblują. W sumie głównie z tych uszkodzonych liści anubiasa i kryptokoryny. No ale byłem bardzo zaskoczony tym, że tak szybko rośliny zareagowały. Kilka, kilkanaście sekund dosłownie po wlaniu wody i już bąblowanie. Może ktoś mi to wyjaśni. Dobra, akwaryści, chyba wszystko na tyle. A, czas na teraz, co ja pitole. Tam z tyłu coś posadzę pewnie, gdzie ten czarny nignit widać. Wywaliłem stamtąd korzeń, więc jest tam trochę miejsca. Kryptokoryna tam się rozrasta, obie kryptokoryny, więc co uporządkuję, tam coś wsadzę. Nie wiem jeszcze co, ale coś wsadzę. Dobra, pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia, usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam.